Chciałabym zwrócić uwagę na raport Mario Draghiego dotyczący konkurencyjności. Z jego raportu wyłania się ponury obraz. Świat odjeżdża Unii Europejskiej, której udział w globalnym P K B systematycznie maleje, o czym świadczy chociażby fakt, że dziewięćdziesiąt procent światowego wzrostu gospodarczego w nadchodzących latach będzie generowane poza Unią Europejską. Główną przyczyną tego stanu jest błędna polityka klimatyczna, która skutkuje wysokimi kosztami energii i dławi konkurencyjność europejskiego przemysłu. U podstaw problemów gospodarczych Europy leżą koszty energii dla przemysłu, który płaci trzy razy więcej za energię i pięć razy więcej za gaz niż w Stanach Zjednoczonych. Nie będę już nawet porównywać z Chinami, bo to zestawienie jest zdecydowanie jeszcze gorsze. Czego dziś potrzebujemy? Potrzebujemy przemyślenia na nowo i zdefiniowania polityki klimatycznej. Dzisiaj jest czas na opamiętanie i na przemyślenie. Polityka klimatyczna zabija europejski przemysł, prowadzi do, rej, do wyprowadzania przemysłu poza Unię Europejską. Jeśli Komisja Europejska jest głucha na to, co myślą Europejczycy, to myślę, że to jest ten moment, żebyśmy bardzo stanowczo powiedzieli nie ideologii klimatycznej, która dławi europejską gospodarkę, obniża poziom życia, życia obywateli, prowadzi już nie tylko do ubóstwa energetycznego, ale jeśli państwo doprowadzicie do objęcia E T S-em rolnictwa, to wróci do Unii Europejskiej, do samej Europy pojęcie głodu, bo ludzi nie będzie stać na żywność. Dlatego dziś myślę, że powinniśmy pochylić się wszyscy nad raportem Draghiego i postawić uczciwe, rzetelne diagnozy. Nie może być tak, że na podstawie tego raportu i tych analiz będziecie państwo wołać szybciej, mocniej, bardziej radykalnie, bardziej ostre cele. To jest droga absolutnie donikąd. Dziękuję.